Pierwsza karta tutaj między Wami. Karty pokazują, że za mało Pani wierzy w siebie. Jest taka karta samosabotażu, czyli za mało Pani wierzy w siebie, za mało Pani takiej energii wewnętrznej wysyła na budowanie siebie w sensie pozytywnym. Tutaj siebie Pani cały czas kala. Spójrzmy sobie, co karty mówią tutaj o tej Waszej relacji. Już patrzymy sobie. Karty pokazują za dużo Pani myśli. Siedzi myśli. W środku Pani jest karta negatywna, która mówi o rzeczach dość mocno negatywnych na temat w ogóle związków, na temat w ogóle myślenia o życiu. Pani uprawia takie czarnowictwo. Po co? Bardzo dobra jest Pani osoba, tylko trzeba też dbać o równowagę. O równowagę pomiędzy dawaniem a braniem. To jest takie bardzo ważne. Tutaj musi Pani dbać o to, no bo kto zadba, jak nie, jak nie Pani. Karty pokazują tutaj z Pani strony raz zawieszenie tej relacji, potem aktywowanie z tym mężczyzną. Jeżeli chodzi o niego, on się kieruje mądrością życiową, to jest na zasadzie takiej: rób kobieto ze mną to, co chcesz, ja się po prostu dostosuję. Karty pokazują tutaj, że on chce bardzo, aczkolwiek czasami jest takim mężczyzną upartym, że blokuje pewne rzeczy, czyli dalej jakby nie chce. Karty między Wami pokazują takie różne sytuacje. Przejście, odejście, bardzo taką energię nieustabilizowaną, ale jesteście razem. Jesteście razem. Tutaj trzeba zmienić troszeczkę Pani podejście. Pani jest taką mm, osobą, gdzie Pani scala ten związek, gdzie Pani po prostu doprowadza go do, do takiej dobrej energii, do siły. Natomiast ważne jest to, żeby, ważne jest to, żeby Pani po prostu tutaj, żeby Pani tutaj jakby pierwsza sprawa myślała pozytywnie. To jest bardzo ważne, żeby Pani myślała pozytywnie i wtedy w tym myśleniu ta energia dobrze wpływa. Nie tylko na związek, ale także na inne sprawy. Karty tutaj pokazują bardzo mocno, że ten mężczyzna czeka na takie poukładanie, czeka, aż Pani po prostu jakby wysyłając tą energię, poukłada pewne rzeczy, poukłada pewne rzeczy niestety za niego, więc to, co Pani mu powie, to on zrobi. Taki to jest mężczyzna. Spójrzmy sobie, jaka runa jest między Wami. Już patrzymy.
Karty pokazują Odala, czyli można z tym mężczyzną zbudować spokój, bezpieczeństwo przede wszystkim. Druga runa mówi o pokonaniu przeszkód przede wszystkim i takim bezpieczeństwie. W przyszłości jest runa tutaj, tu może być nierozwiązana jeszcze jakaś sprawa z jakąś kobietą, ale wszystko się dobrze rozwiąże. I tutaj karty pokazują przede wszystkim zacznięcie, za, za, tak jakby po tym wypadku zacznięcie wszystko na nowo, uporządkowanie i słońce, czyli cudowna runa Sowillo. Przepiękne karty, przepiękne po prostu tutaj karty, przepiękna ta energia tych kart. Spójrzmy sobie, co mówi mądrość kart natury. No proszę. Razem tworzycie życiową opowieść. Czyż to nie cudowne? Proszę zobaczyć, jaka piękna karta. Nie wiem, czy mi się uda tutaj pokazać. Spróbuję. Razem tworzycie cudowną opowieść. Razem tworzycie cudowne po prostu energie. Jakim kolorem powinna się Pani otaczać? Kolorem liliowym. Ten związek w ogóle chronić. Wierzyć, chronić i będzie dobrze. Spójrzmy, co mówią aniołowie. No proszę, aniołowie pokazują rodzinę, dzieci, dobre wiadomości.